Gdy nadchodzi lato, robi się nie tylko niewygodnie, robi się nie do wytrzymania. Klimatyzacja pożera prąd i winduje rachunki za elektryczność, a te głośne, nieestetyczne wentylatory zajmują miejsce, przeszkadzają i tylko rozdmuchują gorące powietrze. A gdy przychodzi lodowata zima, zostajesz z wielkimi grzejnikami i wysokimi kosztami ogrzewania. Teraz jest na to lepszy sposób. Przedstawiamy Starlyf Climate Control. Stylowe i wydajne, energooszczędne rozwiązanie, które ma opcję chłodnego powiewu, aby zapewnić Ci chłód i komfort, gdy robi się ciepło. A zimą zmienia się w wydajny grzejnik, który ogrzewa każde pomieszczenie w zaledwie kilka minut. Inne grzejniki zajmują miejsce i mogą być niebezpieczne, ale Starlyf Climate Control jest montowany na ścianie. To najbardziej energooszczędny system ogrzewania i chłodzenia i kosztuje tak niewiele.
Starlyf Climate Control zmienił zasady gry dla mnie. Mam jeden w garażu. Zimą jest mi wystarczająco ciepło, abym mógł funkcjonować bez rękawiczek lub grubego płaszcza. A latem utrzymuje mnie w chłodzie, więc zawsze czuję, że jestem w strefie temperaturowej, w której chcę być. Po prostu go uwielbiam.
Mam otwartą przestrzeń w domu i było mi tak zimno. Ale teraz mam Starlyf Climate Control, który ogrzewa cały obszar, w którym siedzę, a ja oszczędzam pieniądze, ponieważ nie muszę ogrzewać całego domu. To niesamowite.
Ustaw Starlyf Climate Control w trybie ogrzewania, a zaawansowana technologia ogrzewania ceramicznego równomiernie rozprowadzi ciepło w całym pomieszczeniu. Ponadto jest wyposażony w poręczny pilot. Dostosuj swój komfort dzięki regulowanej temperaturze w zakresie od dwudziestu dwóch do czterdziestu stopni. Ma wbudowany timer i system automatycznego wyłączania, który pozwoli Ci zaoszczędzić na rachunkach.
Mój Starlyf Climate Control jest tak wydajny. Jest zawieszony nad suszarką i pewnego dnia powiesiłam na niej trampki mojego dziecka, a potem skarpetki mojego męża i byłam na zakupach przez cały dzień. Byłam w szoku, jak szybko wszystko wyschło. Różnica jest ogromna.
Mój stary grzejnik cały czas mi przeszkadzał. Potykałem się o niego i obawiam się o bezpieczeństwo moich wnuków. Mój Starlyf Climate Control jest tak wszechstronny. Mogę go powiesić na ścianie, po prostu go ustawiam i zapominam.
Zobacz, jak szybko zamienia ten mroźny salon z szesnastu stopni w przytulne i ciepłe dwadzieścia trzy stopnie. Cyrkulacja ciepłego powietrza to najszybszy i najbardziej energooszczędny sposób na ogrzanie pomieszczenia.
Niesamowite, jak bardzo spadł nasz rachunek za ogrzewanie po użyciu tego urządzenia. Nie musimy już ogrzewać całego domu. Możemy faktycznie ogrzać poszczególne strefy, które chcemy, aby były ogrzane. I tak oszczędzamy sporo pieniędzy.
Podczas gorących, wilgotnych miesięcy letnich wyłącz funkcję ogrzewania i włącz tryb chłodzenia. System kontroli urządzenia natychmiast zaczyna cyrkulować chłodne powietrze w całym pomieszczeniu, aby zapewnić Ci chłód i komfort przez całe lato. Sekret tkwi w efekcie cyrkulacji powietrza. Po włączeniu zaczyna cyrkulować powietrze po pomieszczeniu, zastępując ciepłe powietrze chłodniejszym i zapewniając natychmiastowe chłodzenie w kilka minut. Chłodzisz tylko te pomieszczenia, z których korzystasz najczęściej, a nie cały dom.
Latem, kiedy jest naprawdę lepko, gorąco i nieprzyjemnie, wszystko, co muszę zrobić, to włączyć wentylator chłodzący. Sprawia, że czuję się, jakbym była na zewnątrz, na letnim wietrze. Moja pralnia to zdecydowanie najzimniejsze pomieszczenie w domu. Nie chcę nawet prać zimą, ponieważ wpływa na wszystkie moje stawy, wszystko mnie boli. Teraz, dzięki Climate Control, ciepłe powietrze po prostu roztapia sztywność i bóle w moich stawach. Mój mąż i ja lubimy spać w różnych temperaturach w naszej sypialni. Starlyf Climate Control ma wbudowany timer, więc po sześciu godzinach wyłącza się. Teraz czuję się komfortowo i mój mąż jest zadowolony. To idealne rozwiązanie dla męża i żony, którzy nie lubią tej samej temperatury.
Zimą w łazienkach może być naprawdę zimno, zwłaszcza gdy stopy marzną na kafelkach. Ale Starlyf Climate Control utrzymuje ciepło w łazience. Ponadto jest bezpieczny w użyciu w kuchniach, warsztatach i innych miejscach, w których podłoga może zostać mokra od prysznica lub deszczu.
To urządzenie pomogło mi pozbyć się grzejników i wentylatorów. Mamy jeden w dużym pokoju i jeden w sypialni. Jest tak łatwy w regulacji, więc wszyscy są szczęśliwi i czują się komfortowo. Mój stary grzejnik cały czas mi przeszkadzał. Potykałem się o niego i obawiam się o bezpieczeństwo moich wnuków. Mój Starlyf Climate Control jest tak wszechstronny. Mogę go powiesić na ścianie, po prostu go ustawiam i zapominam.
Zima może być trudnym okresem, szczególnie dla osób starszych. Według Narodowego Instytutu do Spraw Starzenia się osoby starsze są bardziej podatne na hipotermię, ponieważ ich organizmy nie reagują tak dobrze na zimno z powodu niektórych chorób i leków. Starlyf Climate Control emituje suche, komfortowe ciepło i zapobiega pojawianiu się wilgoci, która może zaostrzyć artretyzm i choroby płuc. To praktycznie wbudowany osuszacz powietrza.
Wydaje mi się, że kiedyś chorowałem znacznie częściej niż teraz. Miałem katar i dreszcze w zimne miesiące zimowe. Odkąd mam Starlyf Climate Control, czuję się komfortowo. Mogę usiąść, wypić filiżankę kawy, porozmawiać z żoną i zrelaksować się.
Po zainstalowaniu nad drzwiami Starlyf Climate Control tworzy efekt kurtyny powietrznej na całej szerokości drzwi, tworząc barierę, która utrzymuje ciepło wewnątrz zimą i chłodne powietrze wewnątrz latem.
Wcześniej grzejniki były ogromne, nieporęczne i musiałam martwić się o poparzenie. Ten jest kompaktowy, mocny i mam kontrolę nad temperaturą w rękach. Jeśli mam spotkanie online, podczas którego naprawdę muszę się zaangażować, mogę dyskretnie podnieść pilota i zmienić temperaturę.
Albo jeśli marznę, mogę sprawić, że będzie cieplej. To zmienia życie, bardzo mi się podoba.
Nie pozwól, aby zimne zimy i gorące lata wzięły nad tobą górę. Czas na Starlyf Climate Control.